Kierowca Pontiaca zgubił pogoń, co przy tej klasie samochodów nie było trudne. Dojechał do Świeradowa, potem przez Krobice do Gryfowa. Tu podczas kontroli dokumentów znajdujący się w wozie oznajmili, że jadą do Niemiec, do swojej strefy okupacyjnej. Godzinę po odjeździe Pontiaca milicjanci z Gryfowa wiedzieli, że wóz ten trzeba było zatrzymać. Po 2 godzinach sztab akcji otrzymał wiadomość, że samochodu należy szukać w pobliżu granicy, gdyż poszukiwacze grobów prawdopodobnie spróbują przekroczyć ją nielegalnie. Tymczasem Amerykanom, ale o tym dowiedziałem się znacznie później, ani w głowie było uciekać za granicę. Wybrali bardzo ryzykowny, ale mający duże szanse powodzenia plan. Jechali z powrotem, jednak inną trasą. W Barcinku skręcili w góry. Potem minęli starą kamienicę i dotarli do Kromnowa. Tu wjechali w polną, a później leśną drogę i pokonując niesamowite wertepy, przebyli jeszcze kilka kilometrów, aby zatrzymać się w gęstym młodniku. Zamaskowali gałęziami świerkowymi samochód i spędzili w nim noc. Rano, zabrawszy pękate plecaki, ruszyli w kierunku Bobrowych Skał. Pół kilometra przed skałami zostali zatrzymani przez dwóch mężczyzn z pistoletami maszynowymi przewieszonymi przez ramię i granatami zatkniętymi za pas. Co tu robicie? Zapytał jeden z nich. Szukamy Iwana. Coście za jedni. Wyjaśnili, o co chodzi. Zrewidowano ich i kazano czekać. Pojawił się patrol kontrolujący ubezpieczenie. Jeden z tego patrolu znał Amerykanów z poprzednich kontaktów z bandą Iwana. Zabrał ich i zaprowadził do watażki. Banda Krwawego Iwana w większości składała się z byłych własowców, ale znajdowali się wśród nich także byli wehrmachtowcy, SS-mani i upowcy. Organizacja w założeniach terrorystyczno-polityczna dawno przekształciła się w bandycko-rabunkową, nie mającą nic wspólnego z polityką. Szef bandy ucieszył się z wizyty dyplomatów. Dziękuję, kochani, za ostrzeżenie. Zwiad mi doniósł, że żołnierze przetrząsnęli Matejkowice. Dzięki wam udało mi się uniknąć kłopotów. Skąd wiedzieliście? Wspomnieli o kontaktach z człowiekiem mającym przyjaciół w różnych kręgach. Czym on się zajmuje? Jest dowódcą grupy. Może słyszałeś? Janosik. A jakże? Niech tylko wpadnie w moje ręce, zagroził. Przecież on nie działa na twoim terenie. Ale jest za blisko. Nie uzgodnił tego ze mną. A tu ja jestem dowódcą. Nikt ci nie odbiera prawa do dowodzenia. A oni przecież też mają prawo do życia. Dyplomaci starali się załagodzić sytuację, nie chcieli dopuścić do konfliktu między leśnymi. Usiłowali tak manewrować, aby wszystkich skłonić do działania na swoją korzyść. Nie moim kosztem, upierał się Iwan. Żadnych strat nie ponosisz, przeciwnie, odciągają część milicji i wojska od ciebie. Powinieneś Janosika na wódkę zaprosić. Za bardzo za nim obstajesz, Malinger. Jaki masz w tym interes? Interes? Nim do niego przystąpimy, opowiedz, jak udało się wam wywieźć w pole wojsko. Mamy swoje sposoby. Szukają nas w innym miejscu. A wy? My mamy szybki samochód i dobre dokumenty. Jeżeli tak będziecie pracować, nie na długo wam one wystarczą. Nie potrzebujemy wiele czasu. Za 3-4 dni zakończymy sprawę i żegnamy się z tymi stronami.
Ale my zostaniemy i na nas skupi się cała złość. Przecież możecie pójść z nami na zachód. Tam potrzeba takich ludzi jak ty, zachęcał obłudnie Amerykanin. Stwierdzenie to wydało się Iwanowi podejrzane. Chciał dokładnie wiedzieć, co mógłby robić ze swoimi ludźmi na zachodzie. Najzdolniejszych można przeszkolić i przysłać z powrotem jako dowódców grup dywersyjnych. Za duże ryzyko. Ty mógłbyś siedzieć na miejscu i kierować wysyłką. Krwawy Iwan wzruszył ramionami. Nie wierzył dyplomacie. Malinger spróbował więc z innej beczki. Jeżeli zgodzisz się na mój plan, zarobimy tyle, że nie będziesz musiał martwić się o przyszłość. Co to za plan? Gadaj szybko. Najpierw powiedz, czy jest tu bezpiecznie i jak długo możemy tu siedzieć. Choćby rok. Urządziliśmy tu wszystko jak trzeba. Kilkakrotnie korzystaliśmy z tego schronienia, gdy deptano nam po piętach i zawsze nasi prześladowcy gubili trop. Dbamy o to, aby w tej okolicy panował spokój. W promieniu kilkunastu kilometrów nie ruszamy nikogo i pilnujemy, aby nikt inny tego nie robił. A jeżeli już koniecznie trzeba kogoś oskubać, to mamy kilka wojskowych mundurów, polskich i sowieckich. Na nich idzie. Wspomniałeś o dobrym interesie. Mów. Sprawa jest prosta, zaczął Malinger. Trzeba zaatakować placówkę WOP-u. Czyś ty, człowieku, zwariował? Nie jesteśmy samobójcami. Dobrze zapłacimy, kusił Malinger. Zresztą, co będziemy owijać w bawełnę? To jest dobry interes. Gadajcie, byle prędko, bo zaczynam się denerwować. Wiecie, jak mnie nazywają, ale wątpię, czy zdajecie sobie sprawę dlaczego. Jesteście w moich rękach. Coś ty, jesteśmy przedstawicielami amerykańskiej misji, dyplomatami. Nie odważysz się. Zamknij mordę. Wiem dobrze, jaki z ciebie dyplomata. Gdyby było jak mówisz, nie przychodziłbyś do mnie. Chcesz mnie napuścić na wojsko. Słuchaj, chodzi o skok, który urządziłby was na całe życie. Sam wiesz, jak drobne napady nie przynoszą większych korzyści. Przeciwnie, demoralizują ludzi, którzy stają się nieostrożni. Mogą wpaść i sypać. Chcę znać szczegóły. Mamy człowieka. Kto nim jest? Na razie nic o nim nie możemy powiedzieć. Gdy przyjdzie pora, zgłosi się do ciebie. Porę ja wybieram. Nie przeszkadzaj, jeżeli chcesz dowiedzieć się wszystkiego. Ten człowiek będzie miał 5 ludzi ubranych w wopowskie mundury i wyposażonych w odpowiednie dokumenty. Wcześniej wyślemy do strażnicy szyfrówkę, że przyjadą nowi żołnierze. Potraficie to robić? Macie ich szyfry? Zdziwił się Iwan. Dużo potrafimy. Ludzie wejdą na strażnicę, rozbroją wartowników, a wy doskoczycie do budynku. Dalej sprawa jest już prosta. Zostanie jeszcze służba w terenie i sąsiednie strażnice. Pojedyncze patrole wyłapiemy jak muchy. Wszystko wygląda ładnie, ale może się coś nie udać. Słyszałeś o grupie na Krogulcu? Tamtym się nie udało. I po co ten napad?
Malinger wyjaśnił, że w pobliżu strażnicy w Tkaczach ukryte są olbrzymie skarby. Trzeba 2-3 godzin, aby je zabrać i dlatego konieczne jest odwrócenie uwagi wopistów. Ponieważ w tych górach jeszcze nikt nie próbował otwarcie zaatakować strażnicy, więc żołnierze na pewno będą zaskoczeni. Zanim pozbierają się do kupy, my ze skarbami będziemy już daleko, zakończył. Wataszka nie słuchał. Malinger użył ostatniego argumentu. Przecież jedynym człowiekiem, który mógł coś wiedzieć, był ten żołnierz. Tylko on nas razem widział w pobliżu tkaczy. Liszka? Tak. On już nie piśnie, wiesz o tym dobrze. Byliśmy zmuszeni stuknąć chłopaczka. Niestety, od tego czasu mamy coraz więcej kłopotów. Ale coś mi się wydaje, że i wy niejedno macie na sumieniu. Chyba nie chcesz nas przesłuchiwać. Nie ma potrzeby, sami wyśpiewacie. Iwan nie dokończył groźby, bo właśnie w tym momencie gdzieś w dole zaterkotała seria z pepeszy. Po chwili dołączyły do niej pojedyncze wystrzały. Z kabusów grzeją, skomentował ktoś z bandy. Ciekawe, co się stało. Chyba obstawę ktoś zaczepił. Kanonada rosła. O cholera, zaklął Malinger. Samochód. Co za samochód? Poderwał się Herszt. Gdzie? Nasz Pontiac. Zostawiliśmy go na skraju wsi. No, niezupełnie na skraju. 2-3 kilometry dalej. Zamaskowaliśmy go. Niech was szlag trafi, wrzasnął krwawy Iwan. Zabieramy się. Naprowadziliście na nas żołnierzy. Jakby na potwierdzenie tych słów przybiegł łącznik z obstawy i meldował. Dwóch zabitych, reszta się wycofuje. Wataszka wydawał rozkazy. Wyznaczył kilku ludzi, którzy mieli osłaniać odwrót bandy i wytypował opiekunów mających pilnować amerykańskich dyplomatów. Wreszcie ruszyli w góry. Dopiero o zmroku można będzie spróbować odskoczyć dalej, przekonywał ktoś Iwana. Może Puszcza Bolesławicko-Zgorzelecka, rozważał Herszt. Tam są większe lasy i inne grupy. Połączymy siły. Nic z tego nie będzie. Tam już nikogo nie ma, poinformował Malinger. Co? Ich też już załatwiono? Złościł się bandyta. Nie zdążyliśmy zabrać zapasów. Tyle dobra przepadło. Na szczęście broń jest znakomicie ukryta. Ale czy uda się ją zabrać? Taka kryjówka spalona. Co teraz robić? Dużo dałbym, żeby spotkać Janosika. Ja też o tym marzę, powiedział Malinger. Wydaje mi się, że ten człowiek nigdy nie traci głowy. Myślisz, że ja tracę? Warknął Iwan. Nie. To dobrze, to może jeszcze pożyjesz. Nie była to bezpodstawna groźba. Wataszka postanowił, że jeśli zajdzie taka konieczność, wyda rozkaz zlikwidowania dyplomatów i wykorzysta ich dokumenty. Nie wątpił, że mają kilka kompletów i to na różne nazwiska. Malinger musiał to zrozumieć, bo powiedział pojednawczo. Nic się nie martw. Znam kryjówkę, jest pewna. Gdzie? W Szklarskiej Porębie, koło Doliny Szczęścia. Czy wiesz, co mówisz? Przecież tam wojsko. Nie słyszałeś, że pod latarnią najciemniej? Zresztą kryjówki sam diabeł nie znajdzie, bo szatan jej pilnuje. Nazywa się Kurt Heinrich. Jak mówisz? Kurt Heinrich, powtórzył Malinger. Co gały wytrzeszczasz, jakbyś go nigdy nie widział? Widziałem, przyznał Wataszka. I to całkiem niedawno.
Wiem, uciął dyplomata. Grabarz zorganizował wam robotę na nasz rachunek i za nasze pieniądze. Miałeś o tym nie wiedzieć, ale teraz... A więc to tak, teraz rozumiem, szepnął krwawy Iwan. Nic nie rozumiesz. Nie ma potrzeby, abyś rozumiał. To nie twoje sprawy. Raczej myśl, jak wyrwać się z matni, bo ja nie znam tych lasów. Była ku temu najwyższa pora, za nimi bowiem rozpętała się znów strzelanina.